Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy już wakacje, zdecydowanie jest już lato, nawet w momencie, kiedy kręcę ten odcinek, jest już kalendarzowe lato. Zresztą powiem od razu, kręcę to 23 czerwca. W tym momencie mam czas nakręcić ten odcinek taki właśnie wakacyjny, więc go kręcę. I tutaj chciałem się odnieść do pozostałych nowości i zapowiedzi na 2020 rok, to znaczy opowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, co się zmieniło. Mówiłem wtedy w tym filmie albo w poprzednim dotyczącym właśnie nowości czy zapowiedzi, że zwykle koło połowy roku się to zmienia. W takim razie zobaczmy, jak to się zmieniło właśnie przez te ostatnie parę miesięcy. Tym bardziej, że jesteśmy przecież w trakcie trwania pandemii koronawirusa, która zdecydowanie na pewno wpłynęła również i na modelarstwo, na wydawanie modeli. Na szczęście jak na razie nie wpłynęła aż tak negatywnie, jak się obawiało. To może tak, nie będę omawiał, co się miało ukazać i co się ukazało, bo to zwyczajnie trwałoby to zbyt długo. Po prostu opowiem tylko o zmianach, o nowościach, o tym, co nie było zapowiadane, o czym nie miałem świadomości, a się ukazało. Również o tym, co niestety wyleciało i raczej się nie ukaże. No i o tym, co się okazało, co będzie nowe. Pierwsza podstawowa sprawa wtedy, w tamtym czasie, cokolwiek można było powiedzieć jedynie o planach wydawniczych firm, które takowe plany wydawnicze publikują, i rzecz dotyczy firm, które biorą udział na targach modelarstwa na ogół w Norymberdze, które się odbywają w końcu stycznia, stąd poważne firmy w ten sposób postępują, stąd wiemy. Nie dotyczy to niestety polskich producentów. Z bardzo prozaicznej przyczyny nie są oni zainteresowani wystawianiem się, uczestnictwem w tych targach, więc po co? A też we własnym interesie uważają, że zbyt wczesne informowanie o tym, co będzie, niekoniecznie im sprzyja. Nie jestem w stanie tutaj specjalnie podważyć słuszności tej tezy, zresztą nie mam zamiaru, stąd no po prostu przyjmuję to tak, jak jest i I tyle. No dobrze, więc podstawowa sprawa, którą chciałem powiedzieć, to to, że to, co się miało wydawać, to się wydaje. Mieliśmy już sporo nowości od firmy Piko, od firmy Roco sporo zostało wydane, również się pojawiły od Tilliga i tak dalej. Tak jak powiedziałem, nie będę omawiał, co miało być i się ukazało, bo naprawdę zeszłoby się zbyt długo. Po prostu odsyłam tutaj do unboxingów, odsyłam też do tych przyszłych unboxingów, które się ukażą w wakacje, bo do mnie modele trafiają często z opóźnieniem, nie mogę ich na bieżąco pokazać, więc już wiecie, że są, już się nimi bawicie, a one jeszcze u mnie nie były w unboxingu. Tak też bywa. Dobra, to tak, zacznijmy od litery A. Firma Albert Model, de facto modele wydawane i wydawane na zamówienie firmy PMR Modele pana Krzysztofa Koja. I tu proszę bardzo, widzimy, pojawiły się takie nowości, nowe konstrukcje jak tu właśnie te wagony do przewozu żwiru. Już zaraz szybko spojrzę w ściągę, co to są za wagony. 411V, ile dobrze pamiętam. Ciężko znaleźć informacje o nich, no gdzieś tam można się dokopać na stronie firmy Albert Model. Firma PMR Modele własnej strony nie ma, przynajmniej ja nie znam, można szybko wpisać, może w Google, czy cokolwiek znajdziemy. No niestety nie, tutaj o, proszę bardzo, firma sprzedaje czasem coś na Allegro, ale jako takiej strony nie ma, więc nie znajdziemy tym bardziej planu tego, co miałoby być wydane. Ale uwaga, firma PMR Modele właśnie wydała jako nowość wagony 411V, także popularne do przewozu cementu gruszki. Nie wiem, czy tu znajdę na tej stronie, żeby Wam pokazać. 408, o ile dobrze pamiętam. Zaraz, zaraz, żebym znowu tutaj nie nakłamał. Poczekajcie sekundkę. Na drugim komputerze zobaczę sobie, czy to są wagony 408S, tak. No i pytanie, czy tu znajdę, nie wiem, czy one się na tej stronie znajdą. Flachwagen nie, Schotterwagen nie, Szybydachwagen nie, Getreidewagen tu raczej nie będzie, bo to do przewozu zboża.
Krytych też nie będzie raczej. No nic, nie wszystko jest nawet na stronie Albert Model, ale to pokażę Wam gdzie indziej, o co chodzi, jakbyście nie wiedzieli, na stronie niemieckiego sklepu Naumann Online, który ściśle współpracuje również z Albert Model. Nie nasze polskie, ale będą, uwaga, były jeszcze swego czasu pokazany był wagon węgierski. Widocznie już się sprzedał, więc nie ma. Och, co za pech. Już szybciutko może tak znajdziemy. Nie znajdziemy. No nic, no nie pokażę Wam. W każdym bądź razie również te wagony zbiornikowe były przez firmę Albert Model. Do tego firma Albert Model wydała właśnie na zlecenie firmy PMR Modele kolejne zestawy szutrówek. Czyli o, proszę bardzo, tego typu wagonów. One, nie wiem, czy akurat te modele, no ciężko by było sprawdzać, żeby szukać, ale każdy sprawdzać, bo to są po prostu kolejne edycje. Tego typu wagony były też wydane. Także to mamy od firmy Albert Model, w zasadzie PMR Modele. Skoro już tu otworzyłem oferty PMR Modele, to też takie dwie przymalowanki Y112A firmy Robo. Zresztą tu są jakieś tam oferty, to sobie możecie sami znaleźć, zobaczyć. To są kolejne rzeczy, które były niezapowiedziane, zostały wydane. I skoro już o tym mówię, to tak, te 411, nie 411, ojejku, jejku, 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 jejku. Te dumpcary Wam pokażę, na pewno w unboxingu je będę miał, może nawet wakacje. 400, przepraszam, 418V te dumpcary, 411V to szutrówki, dumpcary 418V. Pokażę Wam dumpcary, pokażę Wam również 408S te do przewozu cementu. Te modele mam, kupiłem, jeszcze do mnie nie dotarły. Może dotrą w przyszłym tygodniu, to zacząłbym kręcić jeszcze na wakacje unboxingi, spokojnie zobaczycie. Także była gorąca nowość tej wiosny, niezapowiadana, chociaż sporo ludzi na ten temat wiedziało, że takie się ukażą, ukazały się, będą kolejne. Dobra, to firma PMR Modele. Dalej kolejny z podobnego podwórka, czyli firma Robo. I tu firma Robo, widzieliście też w unboxingach, nie zapowiadała, chociaż nie, no, nieprawda. Zapowiadała, w jakiś tam sposób przecieki były, że będą trzy kuszetki w malowaniu błękitnym pkp Intercity i oliwkowym. Kuszetki się okazały, niektóre z nich na początku tego roku. Później były zapowiedzi kolejnych wagonów, kolejnych konstrukcji wagonów osobowych. W tym wypadku chodziło o nowość, czyli na przykład wagon 111A drugiej klasy. Dosłownie tydzień, 2 tygodnie temu się pojawiły. Wyszła seria 4 wagonów z epoki czwartej ze stacji macierzystej Szczecin. Tu choćby właśnie jak wyświetliłem, możecie je zobaczyć. A dosłownie nowość z dzisiaj to to, że będzie wydana kolejna kuszetka 110 AC, tym razem 5A warszawska. O ile wagonów szczecińskich nie kupowałem i nie jestem nimi zainteresowany, o tyle tym wagonem jestem zainteresowany, więc ten pewnie u mnie zobaczycie i zobaczcie, niezapowiedziany na lipiec, sierpień. I co najistotniejsze, końcówka podana przez Robo, że trochę tych wagonów jeszcze będzie. Nie wiemy, co będzie wydane i kiedy, ale wiemy, że na pewno coś będzie. I bardzo fajnie. Szkoda, że nie wiadomo co, bo nie możemy zaplanować wydatków, nie możemy planować zakupów. To jest akurat takie bardzo niekomfortowa sytuacja. No ale nic, no dobrze, że wagony będą. To tyle o Robo. Tak jak powiedziałem, sporo było wydane, nie były wydane niestety żadne nowe cysterny. Ale fajne, że Y się kontynuują. A propos Y, to tak jak mówiłem, spodziewałem się tego tak, to już padło, że te Y będą, oprócz tego, co firma ma wydać i oprócz tego, że ma pewne opóźnienia, to chyba w związku z koronawirusem, między innymi dwa zestawy wagonów GAX tam ze 2 miesiące opóźnienia złapały. Teraz w czerwcu miał być Fiat z żółtym czołem, będzie pod koniec lipca i tak dalej. Jakieś tam są opóźnienia, czasem przyspieszenia. Tak to po prostu bywa, a te wagony będą poddane reedycji. Mało tego, również EU 07. Znajdźmy może w ten sposób. Nie pamiętam, który to był model. O, chodzi o tą lokomotywę, ta też prawdopodobnie będzie w reedycji. Te się ukazały, to będzie jakoś wakacje, czy jeszcze później. Także są obsuwy, ale też i dostajemy dodatkowe modele, że będą w reedycji. Też tutaj na stronie warszawskiego sklepu Lokomodel taką informację o tych, że będą nowe, można znaleźć już. Na przykład to też jest dobry sposób zawsze na bycie na bieżąco.
Nie wiem, gdzieś to widziałem. Może inaczej, może weźmy numer katalogowy. Weźmy numer katalogowy, to będzie 97604. 97604. Jest tu jakiś szukaj. Szukamy, szukaj. Nie widzę, szukaj. A tu jest. I wpiszmy 97604. Jestem trochę zdezorientowany, bo strona zmieniła wygląd. Jak byłem tu parę dni temu, to jeszcze wyglądała po staremu, ale tu jest właśnie ta informacja. Zobaczcie, mamy kreska 2, reedycja i jest również informacja, kiedy tylko tyle, że z nowym numerem, nowa edycja. Wydaje mi się, że dawniej było też, kiedy mniej więcej się ukaże. No nic, w każdym bądź razie będziemy mieć takie nowości od firmy Piko i to jest pozytywne. Zresztą, a propos nowości i tego, co ma się ukazać, to polecam stronę innego warszawskiego sklepu Przystanek, sklep hobbystyczny. Tu na dole strony macie informację, czego się spodziewać. Co prawda nie wszystko działa, jak widzicie u mnie, gdzieś tam brakuje pewnych zdjęć, ale są najważniejsze, że są te dane aktualizowane, czyli za moment mamy mieć zestaw dwóch cystern Gatix. Ten Fiat się przesunął, to o tym też mówiłem, że się przesunęło, to śledzę. Tu miało się ukazać ten wózek akumulatorowy firmy Rivarossi, ale uwaga, to właśnie się ukazało na dniach, dosłownie od dzisiaj, od wczoraj jest dostępny w sprzedaży. Zobaczycie jeszcze u mnie, zdążę, mi się wydaje, nakręcić unboxing tego modelu, to Wam zaprezentuję. No i generalnie inne rzeczy, które się mają ukazać i kiedy. I zobaczcie, tu jest coś takiego jak nieznany termin realizacji. Tak? I jak weźmiemy stronę roco, piszemy mazowieckie, ja już to wpisywałem, to zobaczcie, sorry, nic nie ma. Po prostu już zginęło. Oczywiście jak piszemy w Google, to jak najbardziej są, proszę bardzo, wszystko to jest. I Wam teraz pokażę, no przecież możemy sobie ten numerek wpisać w wyszukiwarce roco, 74 160, wpiszmy 74 160, nic nie ma. To jeszcze Wam pokażę tutaj inny Inną opcję, to zróbmy tak, 73225, czyli lokomotywę, która według strony Przystanek Sklep miała się ukazać w 2021 roku. I tak na początku roku była taka informacja, że została przesunięta. To zobaczcie, jak to wygląda teraz. 73225. Niestety niedostępna nie będzie. Z tego co wiem, model ten nie ukaże się nigdy. Już nie mamy terminu 2021. Jego po prostu nie będzie. Także to wypadło. Dlaczego wypadł? No pewnie miał sens, jeśli jak były zestawy wagonów piętrowych. Jeśli ich nie ma, to on nie ma sensu. I tym bardziej po co go wydawać, skoro w Piko jeszcze wydaje mi się, że ten model może być dostępny, przynajmniej gdzieś w sklepach go widziałem. Tu mamy dostępny jeszcze, o proszę bardzo, te wagony mamy dostępne, Piko sprzedaje, ale chodziło mi o EU47, może w ten sposób znajdę na stronie Piko, a może tak, Piko EU47. Tu mamy Piko 59153, może w ten sposób. 59153, 153. A to już są części, sam ten, ale tak jak mi się wydaje, że w sklepach jeszcze ten model gdzieniegdzie jest dostępny. No proszę bardzo, jeszcze gdzieś są, jeszcze Google podaje, że są i oczywiście podpowiada strony niemieckie, ale może i w Polsce dałoby radę gdzieś to znaleźć. Stąd, no po co Roco ma wydawać ten model, skoro konkurent jeszcze tego nie sprzedał, nie ma do czego, stąd dla mnie jest to całkowicie zrozumiałe. I to są właśnie rzeczy, które wypadły. Dalej tak, są rzeczy, które spodziewałem się, że wypadną, a nie wypadły. Nagle się okaże, że będą. I to jest, uwaga, już anegdotyczne modele firmy acme. Proszę bardzo. W czerwcu 2020 roku już nowości w dostawie w sklepach. I zobaczcie, co my tu mamy. Mamy trzy wagony podwójne kontenerowe firmy acme. Nareszcie doczekamy się tych modeli. Czy rzeczywiście w czerwcu to w najbliższe 7 dni jeszcze pokażą?
Niemniej jednak, jeśli nawet ma to być 3 tygodnie później, czy 3 miesiące później, to i tak uważam, że to jest super wiadomość. Tym samym liczę, że inne zapowiedzi firmy acme, chodzi tutaj oczywiście, tu się nie wyświetla, ale... A nie, wyświetlają się właśnie. Chodzi o te rzeczy, o wagony pkp Intercity, że one też w tym roku się ukażą. Na to liczę, bo co do tych modeli mam największe obawy, że mogą wylecieć. I taka kiedyś informacja była na stronie acme, że z powodu koronawirusa pewne rzeczy mogą się opóźnić, a pewne mogą całkowicie wylecieć i bałem się, że wylecą nasze modele. Mam nadzieję, że nie wylecą, że się ukażą. Ale póki co cieszę się na te platformy, bo one były dobre 3, jak nie 4 lata temu zapowiadane. O, i tak to wygląda na połowę roku. Czy czegoś jeszcze możemy się spodziewać? Naprawdę więcej nic tutaj nie wiem. Ze strony firmy MTB to jest też firma, która nie bardzo zapowiada albo zapowiada z krótszym wyprzedzeniem, za bardzo nie ma. Być może się Czesi na nas obrazili, bo modele mają bardzo złe notowania polskich modelarzy, mnóstwo krytyki, mimo że się całkiem nieźle sprzedają, to krytyki jest mnóstwo, tutaj nic nie ma, a reszta po prostu producenci niemieccy, jak mieli, zapowiadali co, jak mieli zapowiedzi, tak zapowiedzi realizują, źle to nie wygląda. Oczywiście stan wiedzy jest na dzień dzisiejszy, jutro już może być inny, za tydzień może być inny, a co najważniejsze, może być inny po wakacjach. Pod koniec wakacji możemy się dowiedzieć, że nagle na jesieni czy tuż przed świętami dostaniemy kolejne rzeczy, albo sytuacja też z koronawirusem na tyle się rozwinie, że może coś wyleci, może firmy upadną i tak dalej. To naprawdę nikt tego nie wie, tak jak przede wszystkim jaki będzie rozwój pandemii. Ale póki co ja cieszę się, że stosunkowo nieźle jest to wydawane i tyle. I tak jak wspomniałem, też za niedługo możecie się spodziewać po prostu unboxingów z rzeczy, które były przez ostatnie 3 miesiące wydawane. No dobrze, to tyle miałem Wam do przekazania w tym temacie i jeszcze tylko chcę krótko powiedzieć o tym, że no tak, są wakacje, ja wreszcie przyjadę do Polski po pół roku, mam nadzieję, mówię, że wreszcie, ale de facto jechać będę za praktycznie za niecałe 2 tygodnie, na początku lipca, mam nadzieję, że pojadę. W związku z tym nie będę miał jak kręcić odcinków, stąd po prostu będą się ukazywały rzadziej, nakręcone teraz, w ostatnich dniach czerwca. Będą rzadziej, bo na parę tygodni nie jestem w stanie przygotować materiału. Będą najprawdopodobniej tylko weekendy i starsze materiały, a później wrócę do wszystkiego gdzieś w sierpniu z powrotem i Wtedy będzie na bieżąco. Także tym samym życzę Wam udanych wakacji, żebyście byli zdrowi. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Odpoczywajcie i korzystajcie z życia, oczywiście w sposób umiarkowany, z poszanowaniem innych osób i przede wszystkim ze świadomością zagrożenia pandemią. To dziękuję, żegnam się z Wami, cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.